Jeżeli widzu możesz, zostaw suba, zostaw komentarz, zostaw łapkę. Zrób coś. <laughs> Albo nie rób nic, no, jak do tej pory. To już zależy tylko od ciebie. Zbliżała się majówka. Nie planowałem niczego wielkiego, raczej spokojny wyjazd z rodziną, trochę odpoczynku, trochę natury. Zielona Wyspa. Pierwsza wizyta bez żadnych oczekiwań. Po prostu być razem, złapać chwilę oddechu. Ale los miał inny plan. W jeden dzień trzy ryby, dwie dwudziestki, jedna osiemnastka. Nawet nie marzyłem o takim wyniku. Wszystko zagrało. Miejsce, czas, ludzie obok. To jedna z tych zasiadek, które zostają w głowie na długo. A jak to wyglądało naprawdę, zobaczcie sami. Zaczynamy majówkę trzydziestego kwietnia. Przyjechaliśmy jakoś po jedenastej. No, rozstawiliśmy graty, no i zestawy już są w wodzie. Mam stanowisko numer jeden. Nie ma tutaj pola do popisu, jeżeli chodzi o wywózkę, bo jest dosyć blisko drugiego brzegu. Natomiast bardzo fajne ryby stamtąd wychodzą, z tego co widziałem. Tym razem oddaję głos komuś naprawdę wyjątkowemu, kto czekał na ten moment. Nie chodzi o to, jak mówi, chodzi o to, że mówi z pasją i że to dla niego coś ważnego.
Cześć, to ja chcę powiedzieć, że nie mogę się doczekać pierwszej ryby. Ładnie już zachodziło na słońce. Co by powiedzieć? Mamy wszystko naszykowane z tatą, naszykowaliśmy. No mamy naszykowane tutaj, tutaj mamy namiot taki dla ludzi tam, żeby rozmawiać.
Bardzo dobrze, Sebastian, oprowadź nas.
Oprowadzę was.
Dobra. Jesteśmy tutaj w namiocie. No tutaj, tak, nasz namiot. Ja w ogóle siedzę tutaj. Tutaj, tak. Można sobie siedzieć. Mamy tu przekąski też. I tyle mogę powiedzieć. Wędki mamy. E, mogę pokazać, które są moje. Te dwie są moimi wędkami. Jedna to taty. Mamy nadzieję, że złowimy coś. No, jak to wam powiedzieć? Wjeżdżaliśmy łówką, pomagałem tacie robić zestawy. Moja przynęta, mam nadzieję, że zadziała, którą robiłem sam. Mam nadzieję. No trochę mi też tata pomógł, przyznam się. Dzięki.
Poranek nad wodą ma w sobie coś magicznego. Jeszcze przed pierwszą kawą, zanim ruszy dzień, światło, para nad taflą, ptaki gdzieś w tle. To czas, kiedy wszystko budzi się powoli. I nawet jeśli noc była cicha, świt daje nową szansę i nową nadzieję. Mamy karpika. dwadzieścia dwa kilogramy. Trochę waży napchany kołdun. Pierwsze branie. Rewelacja.
Mamy kolejny dzień, piąteczek. Dzień, można powiedzieć, sukcesu, bo rozpoczął się bardzo, bardzo fajnie. Udało się złowić karpia dwadzieścia dwieście. Wziął o szóstej rano. Ja wybiegając z namiotu zaczepiłem o wejście, wywaliłem się. Potem zaryłem łbem o trawę i biegnąc do wędki liczyłem zęby, można tak powiedzieć, czy wszystkie są, ale summa summarum mm, pykło, udało się złowić. I co? Jestem mega zadowolony. Mm, oczywiście yy, drobna przynęta na waftersika, haczyk, szóstka na wkręcie, także żadnej tam yy, filozofii nie było. Jedyne co, no to to miejsce, które znalazłem, to taki spadek jest bezpośredni i później delikatna półeczka. I tak właśnie starałem się wycyrklować, żeby zestaw spadł na tej półeczce, a nie tutaj e, na spadku, bo mm, jedną wędkę jak postawiłem na spadku, no niestety tam no, to się poturlało na dół i ten przypon mi się z ciężarkiem troszeczkę zaplątał. Co, no wiadomo czym skutkuje, tak nie ma brania. Nie będzie. Więc tak to wygląda. Pogoda jest, no można powiedzieć, super, bo, bo, bo dzisiaj już jest troszkę mniej gorąco i, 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 i wieje, wieje fajny wiaterek, więc przyjemnie się siedzi. Synek się bawi w piachu gdzieś tam z innymi kolegami z łowiska, więc, więc fajnie. A, co, co właśnie, to jest jeszcze coś, co należy powiedzieć, mianowicie zestaw, który był, na którym było branie tego karpia, jest to zestaw przygotowany przez mojego syna Sebastiana. On przygotował zestaw, on przygotował zanętę, wszystko wymieszał, ja tylko generalnie wywiozłem, więc cały sukces należy przypisać mojemu synowi Sebastianowi, który pewnie jak teraz to ogląda, to się z tego cieszy, ale tak, gratulacje, oby tak dalej, więc jakby ja jestem mega zadowolony. Trochę płakał, bo nie mówi, że nie może podnieść, tak? On by chciał podnieść, a to same duże ryby, mówi, nie? Niestety, no, <laughs> ryba ważyła prawie tyle co on, więc generalnie Generalnie no jeszcze nie ma siły na to, ale będziemy próbowali złowić taką rybkę, żeby też mógł sobie ją podnieść i zrobić, zrobić zdjęcie. Jak się nie uda, będą takie same, czego sobie <laughs> życzę, no to wtedy mu pomogę. Co jak był zaspany właśnie z samego rana, bo ja go tam wybudziłem. On zresztą słyszał, jak ja się wy, wy, wytargałem z tego namiotu, więc od razu wyleciał za mną, szósta, jeszcze chłodno, on taki zaspany, tam pomarudził trochę i poszedł z powrotem. Jakby fajnie by było złowić coś właśnie w dzień, kiedy tam Sebuś jest pełen energii i, i, i może aktywnie uczestniczyć w tym całym holu i braniu. Bo tak to po nocy albo rano to, to tylko ja. Są takie brania, które pamięta się latami. Nie dlatego, że były największe, ale dlatego, że przyszły wtedy, gdy się ich kompletnie nie spodziewałeś. Myślisz, że nic się nie wydarzy, a potem sygnalizator, serce bije szybciej i w jednej chwili wraca wszystko. Skupienie, adrenalina, emocje. Bez żadnego ostrzeżenia. Sebuś, podbierak?
Co?
Podbierak. Nie ma.
Nie ma łusek?
Leci, dawaj, dawaj, dawaj. Też ma dwadzieścia pięć.
Wiaderko przyniosę.
Kurwa, on ma więcej. Uuu. Sebuś, odsłoń kamerę troszkę. Uuu.
Nie ma wiadra, bo byś dostał na głowę.
Zaraz zobaczymy. Sebuś, odsuń się. Nie wiemy jaka waga, ale myślę, że, że dwadzieścia plus jest.
Jest. Na pewno.
Uuu.
Jeszcze raz.
Tata, czy mogę pójść z telefonem do kolegi?
Możesz. Ja już jak zobaczyłem grzbiet, mówię, o. Mówię, Seba, idź po chłopaków, bo mówię tutaj samemu będzie ciężko.
To czuć, czuć, coś innego.
Ta uciekał w trzcinę, aż tam dożeglowałem do namiotu. No zobaczymy.
Ale to, to już nie masz, nie masz na to decyzji. Poszedł. Kurczę, jak się
Nie uwierzycie, dołowiłem kolejną dwudziestkę. Dokładnie dwadzieścia dwa osiemset. A ta pierwsza ryba miała dwadzieścia dwieście, nie dwadzieścia dwa. Żebym was nie skłamał. Natomiast dołowiłem drugą dwudziestkę, w zasadzie dwadzieścia dwa osiemset. Jestem cholernie zadowolony. Czekajcie, o. Jestem cholernie zadowolony, bo... No bo się tego nawet nie spodziewałem, tak, że taką majówkę sobie zrobię. Generalnie pierwszy raz na łowisku i dwie dwadzieścia plus, no to to jest kurde kosmos jakiś. Postanowiłem, że dostawię jeszcze jedną wędkę do zatoki. Właścicielka mi pozwoliła. No i generalnie czekamy, no. Miałem jeszcze jedno branie spina. Nie wiem, co to było, natomiast no... Przy tych dwóch to ja już jestem mega szczęśliwy. A teraz idę wam pokazać stanowisko z drugiej strony. Całkiem inne, inna perspektywa. Właśnie tu jestem. Tu mam te zestawy wywiezione. Znaczy ten jeden nowy. Dokładnie w tym miejscu. Yy, tutaj. Zobaczymy. Tu jest toaleta, ale jak... Ale nie toaletę chciałem wam pokazać w zasadzie. Jak szedłem tutaj, to sobie przyczaiłem tą miejscówę. I stwierdziłem, że z tej miejscówki będę w stanie wam fajnie pokazać, jak wygląda moje łowienie. Tu, tutaj właśnie jest ten zestaw nowy. Natomiast yy, kolejne zestawy od środy to mamy jeden zestaw mamy tu, drugi mamy tu i trzeci tam przy krzaku. I pojechało właśnie z prawego zestawu. Tak to się prezentuje. Nie wiem, czy dobrze widać. Troszeczkę ściemnie. O, tam jest nasze stanowisko. Namiocik i kuchnia. I tak sobie łowimy. Proszę bardzo, zobaczcie, tutaj jest czwarta wędka. Na taką zatoczkę. Wiatr wieje mi w tą stronę cały czas, więc generalnie liczę na to, że coś tutaj się wydłubie. Tak to wygląda w chwili obecnej.
Tu stoją trzy. Z jednej miejscówki złowiłem te dwie, dwa karpie. Co jest ciekawe. Tu jest pieseł. Azunia. Chodź do mnie. Trzymaj go tu. Trzymaj go. O tak. Od spodu weź drugą ręką. O tak.
Blisko.
To mogę nazwać schodami płaczu, bo generalnie jak znosiłem, to było ciężko, a jak będę wnosił, to nie chcę wiedzieć, jak będzie. Będzie bolało. Coś się zmienia. Pogoda, presja z innych stanowisk, ruch w wodzie. I nagle to, co jeszcze rano działało, przestaje mieć sens. Trzeba reagować, myśleć szybciej, niż zestaw opadnie na dno. I właśnie w tej zmianie kryje się szansa. Dla tych, którzy nie czekają, tylko działają. Sytuacja zmieniła się diametralnie. Dołowiłem jeszcze dwie ryby. Jedna ryba karpik osiemnaście kilogramów i kolejna rybka em, amur jedenaście kilogramów. Ten karpik wyjechał właśnie z tego <laughs> miejsca, z takiej dodatkowej wędki, którą sobie dopłaciłem, bo zobaczyłem, że są karpie w zatoczce. I generalnie postanowiłem tam postawić jeden z zestawów, a miałem dodatkową wędkę w przyczepie. Yy, powiem szczerze, godzinę zajęło e, branie. Znaczy godzinę zajęło jakby mi wyciągnięcie tego karpia od momentu, kiedy wywiozłem zestaw. Potem przewiozłem jeszcze jeden kolejny zestaw i nie wiem, po piętnastu minutach znowu branie tego amura. Tutaj w pomocy Sebastiana też holował razem ze mną, więc yy, też można zaliczyć, że to jest jego ryba również. Yy, no i tyle, ja jestem mega zadowolony. Yy, już się robi wieczór. Przewiózł, postanowiłem przewieźć wszystkie zestawy ponownie na świeżo. No i liczę na to, że w nocy y, może coś wjedzie, a może jeszcze, jeszcze, jeszcze do wieczora y, coś się uda.
Nic, nie spodziewałem się, jestem <laughs> mega zadowolony. Dzisiejszy dzień dał mi dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwieście, dwadzieścia dwa osiemset, osiemnaście i jedenaście amur. Mistrzostwo świata. Jakbym mógł łowić tak codziennie, to bym bardzo chętnie to wziął w ciemno. Natomiast nie ma co oszukiwać, jestem dzisiaj wypumpowany niesamowicie, bo było gorąco, prażyło tutaj, miałem te brania, wywózki, tu przy dziecku jeszcze sporo roboty, bo się zafiksował na łowienie małych rybek. Więc yy, mogę powiedzieć, że chętnie bym poszedł spać i no, wstał do jakiegoś brania z rana. A jak będzie, zobaczymy. Czekamy. Nara. Mamy sobotę. Ostatni dzień i ostatnia noc przede mną. Jutro się zbieramy. Jestem trochę do-, opalony. A co? Co się działo? Nie działo się nic spektakularnego od tego ostatniego brania amura, ponieważ no, nie było brań. Miałem jedno w nocy, ja łopad, ale niestety na pusto. Mm, nic, nic nie udało się wyholować. Padał, wpadał lekki deszcz, jak pewnie w całym kraju, z tego co słyszę. No i teraz też zbiera się nam na burzę. Jest niesamowicie duszno, a chmur już napływa i widzę, że zaraz będzie padać. Rano wywiozłem zestawy na, na nowo. E, troszeczkę pozmieniałem, żeby, żeby było troszkę inaczej niż przez te ostatnie dni. Nawet z dwie miejscówki zmieniłem na, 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 na inne. Mm, I tyle. Generalnie jak wczoraj miałem falę do mojej zatoki, tak dzisiaj mam falę z zatoki, więc nie nastawiam się kompletnie na żadne branie, bo chyba takowego też nie będzie. E, pogoda się zmieniła, ciśnienie się zmieniło, fala się zmieniła. Chyba dniem takim moim wędkarskim na tej zasiadce był dzień wczorajszy. Wykorzystałem go maksymalnie, robiąc te cztery brania fajnych, fajnych ryb. I tyle. Generalnie nie mam już ciśnienia żadnego. Chcę miło spędzić ostatnie godziny i ostatnią noc tutaj na zasiadce, na Zielonej Wyspie. I, i w sumie tyle. Jeśli ktoś jeszcze tego nie robi, a jest sporo ludzi, którzy tego nie robią, a oglądają, bo widzę w statystykach, to prośba o subskrypcję. Kanał się powolutku, powolutku rozkręca, co mnie bardzo cieszy, no i motywuje do dalszych wyjazdów i, i działań. Więc jeżeli widzu możesz, zostaw suba, zostaw komentarz, zostaw łapkę.
Zrób coś. Albo nie rób nic, no, jak do tej pory. To już zależy tylko od ciebie. Umówmy się tak, że jeżeli nie złowię już żadnej ryby do jutra, to nie będę się odzywał, bo też nie będę miał o czym powiedzieć. Nic do pokazania. Yy, więc na chwilę obecną żegnam się z wami. Szczerze mam nadzieję, że nie ostatni raz. Natomiast jeżeli by tak było, to dzięki za oglądanie, dzięki, że dotrwaliście do końca i do następnego razu. Cześć. Jest amurek, na do widzenia, kolejny. Może nie na do widzenia, może jeszcze coś złowimy. Synu, dasz radę przytrzymać?
Tam.
Poczekaj, poczekaj. Podejdź jeszcze może, jak chcesz.
Boję się.
Przytrzymaj sobie.
Puść.
Dobra, nachyl się. Nachyl się.
Tri?
No, dawaj.
Spójrz sobie.
Do góry.
Spójrz sobie.
Jest?
I to nie jedno.
Dobra. Mamy to.
Jeszcze polejemy wodę na niego.
Super. Mamy kolejną rybkę. Szóstą, tak synu?
Tak.
Szóstą. Karpik.
Mówię jak.
Wywiozłem niedawno zestawy i wziął karpik. Nieduży, nie jest aż taki wielki, ale cieszy, bardzo fajny. Chodź synu. Nie jeszcze. Synek chce też. A pewnie, że tak. O synu, zobacz jaki ciężki.
Puść.
Nie dasz rady. No.
Krew mu leci.
No.
Trzeba go uratować.
Pewnie, że tak.
A jak?
No witam, witam. Miałem już kończyć zasiadkę ostatnim pożegnaniem na poprzednim klipie, a tutaj niespodziewanie kolejne dwa brania były. Pierwsze branko amurek, niewielki. Sebastian mógł sobie wyholować. No i kolejne, kolejne, no i potem drugie branie.
E, był to karpik o wadze czternastu kilogramów. Nie tyle waga jest tutaj ważna, co, o, co sam fakt, że trochę ze mną pojeździł, dał mi ostro popalić i powiem szczerze, e, nie spodziewałem się, że, że, że jakby taka czternastka może tak, tak dać w kość. No summa summarum udało się go podebrać po jakimś tam czasie holu. E, i tyle. W nocy padało, pogoda się popsuła. E, brań na chwilę obecną nie było i raczej już pewnie nie będzie. My powoli pakujemy graty, wrzucamy wszystko do przyczepy i do auta i palimy gumę do domu. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.